Dzień dobry. Ja jestem Jagoda, a to jest moja przyjaciółka Maja i dzisiaj mamy przyjemność przeprowadzić wywiad z panią Jolantą Nazar.
Dzień dobry.
Jak kiedyś obchodzono Dzień Nauczyciela?
No, dość hucznie. Słuchajcie, spotykaliśmy się najpierw z uczniami. Były akademie, były występy uczniów, były laurki, kwiaty. I taki był dzień sympatyczny, po pierwsze, bez lekcji, więc było wesoło. Potem żeśmy szli wspólnie na spacer. Kończyliśmy w Marlioli na dobrych lodach. I tak się kończył dzień.
A jak, a jak długo pani pracuje w naszej szkole?
No, ponad trzydzieści lat. To już kawał czasu. trzydzieści lat z roczną przerwą, kiedy byłam na emeryturze. Wróciłam.
Jeżeli miałaby się pani zastanowić, to jakie najdziwniejsze wydarzenie pamięta pani ze swojej pracy w szkole?
Moja praca zaczęła się takim, takim momentem dla mnie może trochę nieciekawym, ale wesołym. Miałam kiedyś lekcję pokazową w tej szkole, w sali obecnej sali dwadzieścia osiem. Tam była taka duża katedra, to jest takie bardzo, bardzo duże biurko i na niej stała falownica. Niekiedy lekcja trwała na temat ruchu falowego. W pewnym momencie w czasie kręcenia tą falownicą, falownica mi wyskoczyła. W tym momencie wyskoczyło ponad trzysta kulek i rozbiegło się po całej klasie. No i wiadomo, <laughs> taka lekcja. Dzieci się rzuciły do zbierania kulek, tak? No i delikatnie mówiąc, lekcja została przerwana i musiałam ją potem jeszcze raz przeprowadzić, <laughs> już w innych warunkach i z pożyczoną falownicą. To był taki moment właśnie taki nietypowy.
A jacy uczniowie byli kiedyś, a jacy są dzisiaj?
No właśnie, to jest takie pytanie, ja sobie cały czas zadaję. No, zawsze byli weseli, to trzeba przyznać, z dużą ilością pomysłów. Może kiedyś więcej słuchali niż teraz. Ym, troszeczkę było więcej takiego zaangażowania w imprezy wspólne klasowe niż w tej chwili obecnie. Myśmy się bardzo często spotykali, nie tylko na kółkach, ale na różnych y, popołudniowych spotkaniach klasowych.
I częściej. No, myśmy wtedy nie mieli telefonów komórkowych, tak? Nie było komputerów. To były trochę inne czasy. Dlatego ta y, forma była spędzania wspólnego czasu trochę inna, tak? Niemniej młodzież zawsze jest taka, no, intrygująca, inspirująca nas, nauczycieli i nas jako ludzi dorosłych, nie tylko jako nauczycieli, tak? My się od was też wielu rzeczy uczymy, tak jak na przykład teraz niektórzy moi uczniowie pomagają mi w korzystaniu z różnego sprzętu, który jest w szkole do dyspozycji. Tak więc nauka idzie w drugą stronę, do mnie, od was.
Jakie są Pani najlepsze wspomnienia ze szkoły?
Ja bardzo lubię pracę z dziećmi i dla mnie praca z dziećmi to jest duża przyjemność. I mi bez dzieci było tak źle, że na emeryturze wróciłam do pracy. A że miałam kilka możliwości, więc propozycji pracy, więc mogłam sobie wybrać i wróciłam do swojej ukochanej szkoły.
Y, Czego pani uczyła w szkole?
Uczyłam przedmiotu konkretnie fizyki, trochę matematyki, bo to się wiąże ze sobą, tak? Uczyłam przyrody. Jedynym przedmiotem, którego nie mogłabym uczyć, a właściwie dwa takie przedmioty, to był W F i śpiew. Pozostałe <laughs> nie sprawiały mi specjalnie trudności, także na zastępstwa chodziłam i realizowałam też program, program tych przedmiotów. Ale przede wszystkim jestem z wykształcenia fizykiem.
Jak wyglądała kiedyś lekcja fizyki?
Kiedyś lekcja fizyki, tak jak mówiłam, yy, za dobrych czasów mieliśmy pracownię z prawdziwego zdarzenia, gdzie była bardzo duża katedra, to jest takie duże, drewniane, yy, pełne szuflad biurko, ale naprawdę duże, że ja musiałam mieć, yy, żeby dzieci mnie widziały za tej katedry, musiałam mieć taki odpowiednie podwyższenie, tak? I wtedy z góry troszeczkę patrzyłam na dzieci. Poza tym no, robiliśmy dużo doświadczeń, robiliśmy, spotykaliśmy się na kółkach fizycznych. Dzieci robiły bardzo dużo pomocy naukowych. Do tej pory mam peryskop, który ma już ponad trzydzieści lat, zrobiony na kółku przez dzieci. Tak? To jest takie urządzenie, gdzie możesz, siedząc pod stołem, zobaczyć, co jest nad stołem. Takie urządzenie, jeżeli wy wiecie. Na łodziach podwodnych coś takiego jest. Taki peryskop wynurza się spod powierzchni wody i obserwuje, co jest, a panowie na dole wszystko widzą, co jest na powierzchni wody. Bo to jest peryskop, tak? Ale różnego rodzaju robiliśmy przyrządy. Rodzice nam wiele pomagali, przynosili materiały, maszyny proste. No troszeczkę był wtedy inny może program nauczania.
No ale z tych maszyn prostych potem my korzystamy w życiu, więc może do tego wrócimy. Tak więc troszeczkę inaczej te lekcje wyglądały. Wtedy nie było komputerów, nie można było sobie filmu obejrzeć yy, yy, takiego typowego na tablicy interaktywnej. W tej chwili yy, włączamy, jak to się mówi, jednym kliknięciem i film już mamy. Możemy sobie obejrzeć różne rzeczy, takie, których normalnie byśmy nie mogli oglądać, tak? Taki akcelerator co najmniej, czy reaktor jądrowy. No takich rzeczy, co nie, nie zobaczymy. A wtedy, żeby coś takiego obejrzeć, to trzeba było mieć specjalny projektor, który się przynosiło od pani dyrektor, włączało się i można było wtedy film obejrzeć, tak? Że troszeczkę to inaczej. Lepiej nam teraz jest, bo tylko klikamy i już mamy wszystko.
Słyszałam, że pani, że pani pełni, że, że pełniła pani funkcję wicedyrektora. Jak pani wspomina ten czas?
No, dziewięć lat. dziewięć lat. No jak to? Praca jak praca, a trochę więcej administracyjnej, mniej kontaktu z dziećmi, bo jest ograniczona wtedy liczba e, godzin dla e, wicedyrektora. Ja byłam wicedyrektorem tu przez dziewięć lat. Niemniej organizowałam wtedy konkursy wojewódzkie o Europie. Też było wesoło, tylko trochę inaczej. Bo nie było to, nie były to rzeczy związane z fizyką, tylko z kółkiem europejskim, który prowadziłam w tym czasie. Ale sympatycznie, dziewięć lat przeleciało jak z bicza czas.
Jak wspomina Pani swoje szkolne lata? Czy warunki różniły się kiedyś bardziej od dzisiejszych?
No, różniły się bardzo dużo. Ja powiem Wam szczerze, <clears throat> pamiętam swoją szkołę podstawową, tak nie do końca sympatycznie, ponieważ bardzo trzeba było się wtedy uczyć dużo na pamięć, a ja wolałam, żeby coś jedno z drugiego wychodziło, było logiczne i musiałam mieć taką motywację, żeby wiedzieć, dlaczego ja się tego uczę, tak? I to był niestety u mnie taki problem, bo na pamięć się nie, nie lubiłam uczyć. Druga rzecz, która mi się bardzo nie podobała i zawsze mówiłam, że y, nigdy nie pozwolę na taką rzecz w swojej szkole, bo już wtedy chciałam być, bardzo wcześnie chciałam być nauczycielką, chociaż to tak trochę wyszło z rodzinnych tradycji. Pamiętam, na korytarzu chodziliśmy w parach rzędem takie kółeczka. Więc przerwa nie wyglądała tak jak u nas klasycznie, że sobie chodzimy, robimy co chcemy, wychodzimy na boisko, tylko musieliśmy chodzić w kółko w tą i z powrotem za rączkę z drugą osobą. Czasami nie zawsze ta osoba nam odpowiadała i nie było nic. Uczeń niewiele miał wtedy do powiedzenia.
I to takie traktowanie wtedy ucznia, że nie może powiedzieć swojego zdania, to jest to, co mi się tego nie, to, co, co mi się nie podobało wtedy w szkole.
To już były wszystkie pytania, więc bardzo dziękuję pani za wywiad, było mi bardzo miło.
Mnie także było bardzo miło. Dziękuję.